Bardziej na północ noblowski Sztokholm. Promem Isabel płynę do Sztokholmu. Na promie można zrobić do godziny 22 zakupy słynnego balsamu ryckiego, po łotewsku Rigas Melnais Balsams. Jak legenda głosi, w 1789 roku podano go chorującej carycy Katarzynie II na niestrawność. W drodze do stolicy Szwecji przez 60 kilometrów jest okazja podziwiać archipelag sztokholmski. Największy w Szwecji raj dla żeglarzy oraz dla tych, którzy mają na którejś z wysp swój domek letniskowy. Sommarstuga. Jadąc autokarem do dzielnicy Gamla Stan, mam okazję zobaczyć dobrze bawiących się na zamarzniętej tafli wody ludzi na łyżwach. Dzielnica Gamla Stan jest miejscem, gdzie rezyduje król z królową. Na rynku wywieszona flaga informuje, że są oni na miejscu. Król wręcza nobliście osobiście Nagrodę Nobla na uroczystym obiedzie zorganizowanym w ratuszu. Najpierw jednak komisja ustala, komu tę nagrodę przyzna. W Muzeum Nobla na rynku w dzielnicy Gamla Stan. Według przewodniczącego fundacji realizującej testament Nobla, szkoła jest obecnie ważniejsza niż kiedykolwiek. Niektórzy twierdzą, że w epoce postprawdy należy skupić się na nauczaniu krytycznego podejścia do źródeł informacji. To jest ważne, ale przede wszystkim młodzi ludzie potrzebują solidnej wiedzy i edukacji na wysokiej jakości, by móc przyczynić się do postępu naszego społeczeństwa, ocenił Heldin. Po wręczeniu nagród bankiet odbywa się w ratuszu w sali niebieskiej, o nazwie po szwedzku Blåhallen. W tym dniu jest na sali 1300 osób. Przy wejściu do sali gościom towarzyszą studenci, dla których jest to wielka nobilitacja, że zostali wybrani.
Stoły są elegancko udekorowane kosztowną zastawą oraz kwiatami sprowadzanymi z upraw kwiatowych z Włoch, gdzie Nobel mieszkał i zmarł. Jak goście zajmą swoje miejsca, 200 kelnerów w ciągu minuty serwuje pierwsze danie. Wszyscy dostają gorący posiłek jednocześnie. Lody nie mogą się roztopić, dlatego kelnerzy podają je wszystkim w tym samym czasie.